Na samym początku należy zwrócić uwagę, że podział ten jest umowny. Oznacza to, że nie można przyjąć występowania jedynie trzech typów sylwetek, ponieważ mogą istnieć sylwetki łączące cechy dwóch czy nawet trzech somatotypów. Można jednak na podstawie badań i obserwacji wyodrębnić trzy główne typy budowy ciała i cech z nimi związanymi. Wśród typów sylwetki możemy wyróżnić ektomorfika, mezomorfika i endomorfika. Czym charakteryzuje się ektomorfik? Otóż ektomorfikami są z reguły osoby zawsze szczupłe, w cudzysłowie. To nie jest jednak jedyny wyznacznik, należy zwrócić na to uwagę. Charakterystyczne cechy ektomorfika to szybki metabolizm. To jedna z tych osób, która je dość dużo, jednak jej waga nadal jest niewielka, a poziom tkanki tłuszczowej niski. Drobna budowa kostna, barki wąskie, drobne stawy. Najbardziej zauważalne są małe obwody kostki, nadgarstka, potocznie mówiąc, szkielet wydaje się dość wąski. Trudności z przybieraniem masy mięśniowej, ale za to łatwiej utrzymać zbudowaną sylwetkę z niskim poziomem tkanki tłuszczowej. Długie, szczupłe kończyny. Czym charakteryzuje się mezomorfik? Otóż metabolizm u mezomorfika jest dość szybki, jednak większa łatwość w budowaniu masy mięśniowej przy zachowaniu dość niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Wąska talia i szerokie barki, atletyczna budowa. Jest to osoba naturalnie silna, posiada grubszy kościec. Czym charakteryzuje się endomorfik? Otóż endomorfik ma dość wolny metabolizm. Osoby z tym typem metabolizmu powinny zwracać największą uwagę na to, ile i co jedzą. Solidna budowa kostna, związana z reguły z dość dużym poziomem tkanki tłuszczowej. Dobrze reaguje na budowanie siły i masy mięśniowej, jednak dość szybko przybiera również tkankę tłuszczową. Przeważnie charakteryzuje się krępą budową ciała, stawy są większe niż u innych somatotypów, co pozwala lepiej znosić obciążenia. Często endomorficy dobrze odnajdują się w sportach siłowych. Za chwilę zobaczysz trzy omawiane somatotypy. Na podstawie wcześniejszych informacji oraz dodanych teraz zdjęć dłoni możesz zakwalifikować się orientacyjnie do której.
Ważne informacje. Typ budowy, jaki masz, nie oznacza, że nie możesz wykonywać aktywności zarezerwowanej dla innego somatotypu. Nie oznacza też, że twoja sylwetka się już nie zmieni. Ektomorfikami są często kulturyści. Ich drobne stawy sprawiają, że mięśnie wydają się większe. Źle odżywiający się ektomorfik również może mieć dużą tkankę tłuszczową. Mezomorfik, mimo dużej przewagi genetycznej, jeśli nie będzie ćwiczył i jadł odpowiednich rzeczy, nie osiągnie wymarzonej sylwetki. Endomorfik przy odpowiedniej diecie i właściwym treningu uzyska nie tylko umięśnioną sylwetkę, ale przy tym będzie również zdolny podnosić duże ciężary. Cześć!